Przegraliśmy mecz, który na dobrą sprawę nie powinniśmy przegrać. Ja w pierwszej kolejności naprawdę muszę słowa uznania swoim zawodnikom przekazać za to, co robili przez całe 90 minut. Starali się, mimo jakichś tam niekorzystnych decyzji, jakichś akcji, ale do końca wierzyliśmy, że zwyciężymy. No mówię, można tylko szybko, że w trzeciej minucie dla mnie no nie ma rzutu karnego, nigdy nie zrzucamy winy na sędziów, ale przyjeżdża drużyna, która chce awansować i w trzeciej minucie dostajemy no, dla mnie karnego z niczego. Później wychodzimy, próbujemy odrobić straty w drugiej połówce. W pierwszych 3 minutach mamy dwie sytuacje stuprocentowe, dwie stuprocentowe. Nie strzelamy w czwartej minucie, znowu rzut karny 2-0. Łapiemy wynik na 3-2, no tam czwarta bramka jakoś nie był, no to wiadomo, rzuciliśmy ostatni rzut wolny, żeby odrobić na remis. Niestety, no zabrakło gdzieś skuteczności, gdzieś nie wiem czego, bo stwarzamy z taką drużyną kolejną z Szuba my bardzo dużo sytuacji, jakieś pojedyncze błędy, decyzje może powodują, że ten mecz przegrywamy, ale naprawdę muszę podziękować swoim zespołowi za to, co zrobili na boisku i walczyli do końca z całym serduchem i umiejętnościami, które posiadają. Dzięki.